Cześć, tu Kitty Lenka, super, że jesteście. Dziś wejdę do gry Pet Idle, więc się widzimy już w grze. Czekajcie na mnie. Dobra, już jesteśmy w grze. Ładuje nam się. Ja to tak naprawdę gram w pierwszy raz, więc też mogę paru rzeczy nie wiedzieć, ale dam radę. Next. Co? Mam tutaj wejść? Wybrać zwierzaka? Kotka? Dobrze, biorę kotka. O nie! Co to za coś? Nazwać kota. Jak myślisz, żeby miała na imię? Lenka. Dobrze, nazwę ją moim imieniem. A i dziewczynka i... Okej, ruszamy. Mój Lenka kotek. Dobra. Co się stało? Co się stało? Co to jest? No, a ja nie wiem. Ja chcę dobra. A, ok. I co, mam teraz dobrą, złą? Co mam teraz kliknąć? A. Jedzenie i teraz miejsce, gdzie mam zbudować? A. I tutaj. A mój kotek wypił. Ojej, już co się stało? To i to. Okej. Gdzie ja mam kliknąć, żeby to mi zniknęło? Ja chcę, żeby to mi zniknęło. Gdzie to jest? Tutaj. Budowa. Next. O. I co teraz? Okej. No dobra. Tu jest tak, tak, tak.
O, no dobra. Done? Co teraz? To trochę się zlewa, ale nie wiem, co teraz mam robić. Jedzonko on chce. Jedzenie. No i... O. Tu jedzonko będzie miał. Ojejku, ale jak się zbiera? Zabiorę pieniążki. Lęka was to... Aha, okej. Wiem. No to dobra, klikam to. I teraz to. I przyciągnąć to tu. I co? Aha. Dobra, biorę tak. No, bawi się. O, spragniona i chyba głodna trochę, więc czekamy. Do sna. Klikam i za darmo. No o. I teraz, ale duże. To tu. O, ładnie. Dobrze. Okej, teraz, ale słodkie. Monetki, monetki, monetki. Zastanawiasz się nad czymś. Co chcesz? Znowu jakiś pokarm? A, poduszka, chcę spać. Poduszkę jej damy tutaj. Niech sobie śpi tu. Bo ta piłka mi się tu nie podoba. Przełożę ją tutaj. Ojejuś. O. Śpi, mój kotek. O, coś jedzie. Słońce. No, chcę zamknąć. O, monetki, monetki. Teraz to. O! O, auto jakieś. O, to klikam. I idzie nas. Okej. O. I teraz co tutaj? Głodny kociaku, to tu chodź. Tu zjedz. No jedz!
Głaskam go. Jedzenie, a co to jest to jest do zabawy? O, nie wiem co. A, ty chcesz się bawić. Chcesz spać? A nie, chcesz Amciu. No to tu! No gdzie ty idziesz, kotełku? No kotełku! O, ty chcesz pić! Pij. O, level drugi, ale fajnie. O nie, mój chce jeszcze nadal pić. No pij! O, monetki, monetki, monetki. Kąpiel. Wykąpiemy go. I potem do jakiegoś do jedzenia i picia musimy go przyciągnąć. O, umył się. No i nad czym się zastanawiasz, kotku?
Lenka, przyniosę ci bułeczki.
Dobra.
Bułkę ci przyniosę.
Już się zjadłam. Dobra.
Tak, proszę, masz. Zjedz sobie smacznego.
Dziękuję.
A w co grasz?
W kotki.
O.
Albo pieskę. Jak chcesz, to w kolejnym odcinku możesz ze mną zagrać.
Spoko.
Mam kotka, bo Kitty Lenka. Uwielbiam.
Aha, bo to w ogóle widzowie, to cześć w ogóle, cześć widzowie. Tutaj starszy brat Leny. Pozdrawiam cię krótko.
No pij! Ojejkuś, nie chcę wypić.
Wtedy nie przeszkadzam jego.
Patrz, jaki kotek nieznośny, no. Nie chce mi ten, nie chce pić. Ale ja chcę, żebyś napił się.
On sam się napije chyba. Nie no.
O, pije, pije. Dobra.
Dobra, to miłego grania.
Pa! Dobra. Co teraz, koteczku, nadal chcesz pić? No, pij. Co chcesz? O, chcę spać. Mój kotek chce spać. No śpi. No śpi, kotek. Kotek, śpi. No śpi. No nie chcę zasnąć mi kotek. Śpi. No ty chcesz spać, a nie idziesz spać. Czy ty w ogóle chcesz spać? No chcę spać, a ty nie chcesz spać. No śpi. No. Jedzonko! Tu jest! Jedz! Tu! Ale ci się chce jeść! Patrzcie, no patrzcie, no czerwone. No i chce mu się jeść. Co to jest?
O, i to. Kotek, łap. Baw się. Baw się, baw się, ładnie, baw się. Pipi. Już jesteś prawie, już jesteś napity. Teraz jedzonko, no weź zjedz sobie. Klikam w niego. Myciu, myciu. Koteczek do mycia. No i kąpiel, kąpiel. Koteczek się kąpie. Tutaj ma pasek. Dobra, co jeszcze chcę? No chcę spać, no a ja ci daję. Nie chcesz. O, nazbierałam. Ja chcę droższą wannę, Hubert. No sam poszedł spać. Hubert, patrzcie, patrzcie na to, Hubert, patrz. Ja chcę to! Albo to, to i to mi pasuje. I to jest najfajniejsze. I ten hot dog jest trochę zabawny. Ale ładne. O, co tu jest? To. Dobra, biorę to. Okej. I ja z tego wychodzę. Level 4. O, ja chcę tego pieska. A będę miała jeszcze kotka. Ale fajnie. Kotek, co chcesz? Powiedz mi. Musimy zbierać widzowie na pieska. O, kubkę już zrobiłeś. Kotek zrobił kubkę. Widziałeś tą kubkę, co tak leci? Zbieram, zbieram. Co ty chcesz? O nie, zabawy masz mało, ale się napij. Co to za kuleczki? Łap, no baw się! Kici. Kici, łap, baw się. Ale ty śmiesznie miauczysz. No miauczysz, co chcesz? Pić o jedzenie. No najedz się. Zabawy ci brakuje? Masz. Leć. Kąpiel trochę. Kąpiel to łatwo można zrobić. <gasps> Jesteś śpiący, ale nie za bardzo. Co chcesz? Pić. Chcesz pić, to proszę. Napij się. O, tu monetki. Co to jest? Co to jest? Co to tu jest?
Coś. Co chcesz? Zabawę mało ci. No ja mam piłeczkę. No weź, no co to jest? Papa, no. Może jakieś zwierzaczko nie stać. To. O. Mogę tak klikać? Czemu? Ulepszone jest łóżko. To źle zrobiła? Dobrze? Co ty chcesz? Kąpiel, kici, kici chce kąpiel i jedzonko. Najpierw kąpiel. Musisz być pachnący i śmierdzący. Co chcesz? Jedzonko! Ja mam już, jak będę miała pieska, mam pomysł, jak go nazwę. Spacer. Co to jest? Spanie kąpiele, co to jest? To jest bieganie? A kliknę? Dobra, kąpiel. Co? Chyba kąpiel bierzemy. Muszę się zdecydować. Dobra, biorę to. No czemu ja mam nadal to? Dobra, dobra. Dobra, szybko ten. Klikamy. Ta gra trochę jest taka... Trzeba dużo rzeczy robić, więc jak się nie odzywam, to przepraszam, no ale... Dobra, no stać mnie na zwierzaczka. Dobra, sprawdzam, czy mnie stać na zwierzaczka. Ja chcę tego pieska, ale nie wiem, gdzie ja tu mam kasę. Stać mnie, nie. Nie stać mnie, nie, to jest ten. Stać mnie, stać mnie. Chyba. A fioletowe. Czemu tutaj żabę można mieć? I klejnoty trzeba zbierać. A tu co będzie? Klejnoty, ja chcę pandzie.
Mój ulubieniec, mój ulubiony zwierzaczek. A to wygląda jak Pokémon trochę. To wygląda jak Pokémon. A co to jest? Kitsune, ja miałam w Adopt Me Kitsuna. Więc jak chcecie Adopt Me albo jakąś fajną grę mi chcecie polecić, no to zagram w nią. Tylko, wiecie, jakąś bardzo fajną ja proszę, żeby była. No, jak to, żeby znikło? No jak to zrobić? Jest tu mop jakiś. No nie ma tu mop. Ty mi się... Mam powiedzieć? Okej. O, dostałam pieniążki za to. Dobra, więc skończymy odcinek i na następny raz się wszystkim zajmiemy. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!